Cześć. Dzisiaj jesteśmy przed paludarium, bo tu słuchajcie, chyba dzieje się najwięcej. No, czy rośliny <laughs> działają najwięcej, tak? Bo ze zwierząt zostały tutaj ślimaki jedynie, yy, z tych chcianych zwierząt zostały ślimaki i krewetki, redki. Yy, są też zwierzęta niechciane, o nich troszeczkę później. Yy, krewetki, słuchajcie, puściły młode, yy, latają, nie wiem czy będzie widać, ale tutaj maluch jest na przedniej szybie. O, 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 o. Kurczę, skup. O, widzicie maluszka? Teraz chyba co lepiej. Łazi maluszek. Także puściły maluchy, maluchy są. No ale powstały też pewne problemy, pojawiły się wypławki. No, jak to przy akwariach, gdzie nie ma ryb, one zaraz moment się pojawiają i, i, i musiałem z tym walczyć. Zrobiłem takie ustrojstwo. Pomysł położę i może kamerę przestawię aparat. Słuchajcie, pomysł jest zerżnięty z kanału Chopina. No on jako spec od krewetek, to tam pomyślałem, że on tam z tymi wypławkami na pewno walczył. Co to jest? Tubka kwiaciarniana. Wiecie, że ona w kwiaciarni, więc nie ma z tym problemu. Eee, kwiaciarniana. Eee, tutaj jest gumowa taka uszczeleczka, rureczka zwykła plastikowa, tak. Musiałem to przywiązać do kamienia, bo nie chciało tonąć, więc gumką przyczepiłem i w środku jest mięso. Ja nie miałem surowego mięsa, więc zerżnąłem kawałek żywieckiej, <laughs> zwinąłem w rulonik i wrzuciłem. E, I leżało to dobę. No i wypławki w to, w to sobie właziły. No, rurka leżała mniej więcej tak, żeby, znaczy ta tubka cała, całe ustrojstwo, żeby rurka była przy dnie, nie? Wypławki sobie tędy właziły, ten zapach mięsa gnijącego się tam je tam wabił, no a wyleźć już miały bardzo trudno. Yy, poobserwuję, jak coś wymienię mięsko, na, <laughs> żeby mi za bardzo wody nie syfiło na nowe. Yy, i, i wrzucę na nowo, nie? Yy, także z wypławkami sobie radzimy, będę je tak powoli ten. Bałem się po prostu o te młode krewetki, że one je będą atakowały. Yy, to jest ze zwierząt. Co z roślinami? Yy, słuchajcie, zaczniemy od części nawodnej. Będę miąchał trochę teraz, tak? Sorry, muszę podnosić. Papirus świetnie rośnie. Niestety usycha mi tatarak, ale nie ma tego złego, co by na, powiedzmy, dobre nie wyszło i czego by akwarysta nie wykorzystał, bowiem te liście tataraku uschnięte sobie będą świetne jako dekoracja. Ja je sobie, jak będą usychały, nie wyrzucam, tylko widzicie, tutaj takie zamontowałem już jeden jako <laughs> taką dodatkową dekorację i takie myślę sobie tak pomontować, bo fajnie wyglądają. Taka uschnięta trzcina też troszkę naturalnego piękna daje. Te chude patyki Tutaj to, o, co ruszam, o te, dają sobie świetnie radę, rosną, mają wilgotne podłoże. Trochę je ten papirus zagłusza, ale jest ok. Dalej zielistka, coraz większa i ładniejsza. Tutaj ten bluszczyk taki, on ma mało światła, więc tak sobie powolutku rośnie. Trzykrotka ta też jest w takim bardziej zacienionym miejscu, więc nie szaleje. Dalej mamy, zobaczcie, Lobelia cardinalis w emersie, tutaj dwie. I włożyłem żabienicę, tą ocelot. Ona mi wypuściła po prostu z akwarium z dwieście czterdzieści pędy nad akwarium i jak już tam ładnie liście się pojawiły, to wsadziłem tylko tak, żeby była, żeby był dół w wodzie i wtedy, i wtedy yy, żeby się ukorzeniła, nie? Bo nie miała korzeni. Więc chciałem, żeby miała korzenie, więc tutaj puściłem tak, żeby i się ukorzenia tu fajnie rośnie, sobie świetnie daje radę. Dalej tam mamy jakieś bluszcze. Ja dokładnie nazwy nie znam, słuchajcie, tych bluszczy. Część nawodna, reszta, słuchajcie, to jest trzykrotka głównie. Trzykrotka, która już była kilka razy cięta, zobaczcie, jak się rozłazi strasznie, tam jeszcze w rogu jest. A, nie wiem, czy zauważyliście, ze spraw technicznych, zrobiłem, <laughs> zamaskowałem troszeczkę wylot z filtra na tego wodospadu, wziąłem rurkę bambusową, tak? Przeciąłem ją na pół najpierw, później y, ta dolną część podłożyłem pod spód, ona jest trochę krótsza, górna jest trochę wyższa, więc to maskuję, ułożyłem i sobie tak leży. Z lewej strony też jest wsadzona trzykrotka w takiej doniczce z rurki bambusowej. Wiecie, bo bambus ma te przegrody między poszczególnymi komorami. Tam nasypałem ziemi ogrodowej i jest wsadzona trzykrotka i ona sobie, słuchajcie, świetnie tutaj radzi. Jeden taki fajny wiszący liść, drugi w górę już praktycznie dochodzi, tam mi zobaczcie, o półkę już się opiera, już trzeba będzie dwa nawet, trzeba będzie je ciąć, nie? E, także niedługo trzeba będzie tą przycinkę robić. Dobra, idźmy teraz pod wodę. Część podwodna. No tutaj Staurogyne <laughs> repens, niestety chyba nic z niej nie będzie. Ty się odsuń już, bo tu niepotrzebny jesteś. Tutaj troszeczkę wąkrotka. E, hydrokotyle Japan S P sobie daje radę. Dalej są lobelie. I słuchajcie, w rogu tutaj yy, mamy dwa, dwie, yy, no już uciekła mi nazwa. Yy, bakopy. Bakopy wąskolistne, yy, czyli monieri, tak? Dwie bakopy monieri. Jedną już, tak jak mówiłem, słuchajcie, musiałem na patyczku do szaszłyka podeprzeć, bo się gięła. Ale w tej chwili już rośnie sobie w górę.
Gorzej, że się patyczek kończy. Zobaczymy, co dalej. Ona pewnie wyjdzie sobie spokojnie nad akwarium tutaj, także yy, da radę. Yy, Bakopa yy, Karoliana jest tam z tyłu pod... Yy, wyłazi już powoli nad wodę, ale jest tam w samym rogu pod tą doniczką bambusową. Tam możecie, możecie ją dojrzeć, nie? Yy, co jeszcze? Gdzieś jest anubiasik. Gdzie ja go ostatnio ciepłem, bo go przenosiłem, wiecie, anubias to nie ma problemu. <laughs> Tylko nie pamiętam gdzie, ale malutki jest, nie, jakoś tam specjalnie szału nie ma. Więc gdzieś jest ten anubiasik. Yy, wyłazi hygrofilia tutaj. Zobaczcie, też już wyłazi nad wodę. Jest fajnie. Tutaj yy, hydrokotyle Japan też się rozwija na tym, na tym korzeniu. Tu mikrozorium w rogu się rozrasta, także wszystko rośnie. A, ta bakopa też wyłazi. Zaczyna to fajnie wyglądać, słuchajcie. Zaczyna to fajnie wyglądać w momencie, jak te rośliny wyłażą z wody i bardzo mega mi się to podoba, nie? Mega mi się to podoba, naprawdę. E, także paludarium się rozwija, jest coraz lepiej. Tak myślę sobie, żeby zagospodarować w jakiś sposób tą część jeszcze, bo tutaj jest tak mi pusto, nie? Nic się nie dzieje. Myślę o jeszcze jednej takiej doniczce z bambusa. Czy tam nie, nie wtyknąć takiej doniczki bambusowej i roślinę, ale inną, już nie wąkrotkę, bo tej wąkrotki chyba się trochę za dużo w tym <laughs> zbiorniku robi. E, więc no mam nadzieję, że coś tam wyskoczy. Nie mogę za bardzo tam w części podwodnej nic wsadzić, bo tam mam gąbkę od filtra i no muszę mieć do niej dostęp. I tak jest utrudniony, naprawdę się namanewrowałem, bo ostatnio musiałem wypłukać. I, i jest czasami kłopot, nie? Z tym. Yy, dobra, słuchajcie, to tyle, bo muszę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Pokazywałem już na Facebooku, jak ktoś zagląda, to pewnie widział. Yy, zobaczcie, co znalazłem w kwiaciarni u żony. Kozacki, nie? Kozacki i teraz trzeba go jeszcze, słuchajcie, zagospodarować. <laughs> Sam nie wiem, co z niego zrobię jeszcze. Podejrzewam, że go przetnę, no bo jest duży, ale jest super ten korzonek. Rewelka, bomba. Dobra, do zobaczenia następnego razu, hej.